W Korei bardzo podobnie jak w Polsce należy ściągnąć buty przed wejściem do mieszkania. Natomiast to, co jest interesujące w Korei, bardzo często jest wydzielona tutaj taka przestrzeń, która jest jeszcze poniżej poziomu mieszkania. I nawet jeżeli ja bym zapomniała czegoś, o nie, zapomniałam telefonu, to i tak muszę ściągnąć buty, nie wchodzi się pod żadnym pozorem w Korei do mieszkania w butach. Witam Was bardzo serdecznie w moim skromnym mieszkanku. Chciałam <laughs> Wam powiedzieć, że to nie jest tak, że nie posprzątałam. Ta suszarka będzie w koreańskim mieszkaniu standardem. Po pierwsze, dlatego, że ubrania bardzo długo tu schną, ponieważ jest bardzo wysoka wilgotność, a po drugie po prostu, że nie ma miejsca, żeby taką dużą suszarkę gdzieś schować. Koreańskie mieszkania potrafią być bardzo małe, bardzo ciasne, z małą ilością miejsca do przechowywania, więc dużo rzeczy może być po prostu gdzieś upychana po kątach. Jeżeli chodzi o moją kawalerkę, ma ona około dwudziestu sześciu metrów kwadratowych. Jest to dość spora kawalerka, jeżeli chodzi o koreańskie standardy. Jeżeli chodzi o ceny, to wydaje mi się, że takie mieszkanie w podobnym metrażu byłoby w bardzo podobnej cenie w Warszawie, czyli mówimy tutaj mniej więcej o chyba trzech tysiącach e, polskich złotych, jeżeli się nie mylę. Natomiast w Korei jest jeszcze jedna sprawa, o której dużo osób nie wie, kiedy przyjeżdża pierwszy raz do Korei, i jest to kaucja e, na mieszkanie. To nie jest kaucja taka, jak jest w Polsce, że płacimy po prostu jeden czynsz dodatkowo, czy to jest, no nie wiem, może z dwa i pół tysiąca, trzy e, tysiące złotych. Tutaj mówimy jednak o trzydziestu tysiącach złotych, o dwudziestu pięciu tysiącach złotych. Kaucje są tak wysokie, ponieważ właściciele mieszkań są w stanie wziąć e, tą kwotę z kaucji i potem inwestować je w kupno następnego mieszkania. W Korei, wynajmując mieszkanie, mamy do wyboru dwa tryby tego wynajęcia. Jest to wolse i jeonse. Wolse to jest tak naprawdę taki sam tryb, e, sposób wynajęcia, jak mamy w Polsce, czyli po prostu płacimy e, za wynajem miesięcznie. Natomiast jeonse jest to sposób płacenia za mieszkanie, kiedy płacimy wielką sumę, o wiele większą niż wolse, e, ale płacimy tylko raz w roku.